Tutaj się MATIZ pyta, jaki rekord ja mam w piciu wojanków.
Wypicia O. Ej, dobra, a możemy.
Ale w 24 godziny czy w ile? No bo wiecie, nie?
Nie, to liczmy, liczmy, liczmy. Aha.
Dobra, piję.
W jeden wieczór, MATIZ? No to tak w jeden wieczór ja średnio tak.
Elo, bracia! Cześć, bracie!
Jak mam dobry moment, no to tak w jeden wieczór.
Nie, poczekaj, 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 poczekaj. Obstawmy, obstawmy.
No dobra, dobra.
Jeden melanż, jeden wieczór, rekord wojanków. Taki plus minus. Masz gdzieś w głowie liczbę?
No.
Masz.
No taką średnią uśredniając, nie?
Średnią ma liczbę. No dobra, kurwa.
Zaznaczam, że rekord nie jest rekordem po prostu.
To dawaj, dawaj, bo ja ostatni, bo ja go mniej więcej znam. Czat też. A nie mów, nie mów, nie mów na razie, nie mów, tak patrz, tylko czy ktoś tu zgadł, na razie nie mów.
17.
Ile obstawiasz?
17.
Ojej, nie, no bo. Znaczy on jest gruby zawodnik, ale. Ale nie mów, nie mów!
Ale w jeden wieczór, w jeden wieczór.
Dobra, czyli przegiął, czyli już wiesz, że za dużo powiedziałeś.
No to wy już sugerujcie się moją odpowiedzią, tak?
Ile byś powiedział?
9.
9.
Nie, to za mało. To za mało, tyle to Piotrek może wypić, stary.
Ja. Dobra, to weź tylko. O kurwa, znowu jest sub. O, sub dla Rejena jest.
O kurwa, znowu ten sub?
I kurwa jeszcze tu jest donate, co?
Dzięki, ale ja nie widzę na przykład, co tam pisze, nie?
JWR.
JWR puścił rakietę za 8 zł
To zaraz usłyszysz, patrz.
A, takie buty, sorry.
i 38 groszy.
Okej.
I patrz.
Pozdro panowie.
Uuu.
Pozdro, pozdro, pozdro.
I on pieniądze wysłał, żeby ten? Dzięki!
Po prostu, żeby pozdrowił cię za 8 zł.
Pozdro!
Dobra, czat, jak ktoś napisał 10 do 11, to tak to właśnie, tak to wygląda.
Ej, chciałem powiedzieć. Ej, chciałem
Nie, no dobra, kumam.
Jeden wieczór, jeden wieczór.
powiedzieć, a nie no, dych 10 kurwa browarów.
10, 11.
Dobra, 10?
I jest wtedy fajnie, elegancko, tu tego, szmeretege.
10 browarów.
Nie lubię browaru.
To ja mam dziarę Global Hustler. Aha, dobra, no to ja to sprawdzę. Sprawdzę, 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 sprawdzę. Obiecuję.
Wygrałem Essa, byłem pierwszy, Fekir Fan.
Z czym? Co wygrał?
Nie wiem.